Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. To jest taki mój drugi wstęp, ponieważ pierwszy <laughs> zaraz będzie, ale to jest wstęp, w którym chcę wam wytłumaczyć, o co tutaj chodzi. Część tego vloga jest z chyba dziewiątego grudnia, a druga <laughs> część jest z dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego grudnia, więc troszeczkę się to wszystko wydłużyło. A teraz przechodzimy do tej właściwej części. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dziś witam Was razem z maluszkiem, jednym i drugim w domu.
A ja tutaj tam robię...
Lądowisko dla helikoptera.
Tak.
Dobra, wszystko już wiemy. Tak, to jest to lądowisko, a tam maluszek pod choinką łapie sobie za bombki i słuchajcie, dzisiaj stwierdziłam, że starszy syn zostaje ze mną w domu, ponieważ ma taki katar już od kilku dni, który zaczyna spływać na gardełko i robi się kaszelek, więc zrobiłam mu inhalację, potem odciągnęłam mu to wszystko, nie był zadowolony przy drugiej dziurce już i od razu jest lepiej.
A ja też łapię jabłki. Mama, a dziwaj mnie łapie jabłki.
Troszeczkę się tu podkurujemy i jutro idziemy do przedszkola, bo jutro będzie pieczenie pierniczków i będziemy ozdabiali. To znaczy wy będziecie ozdabiali. Takie coś dokupiłam w Biedronce i taki pisak, tylko trzeba go dać do gorącej wody przed użyciem, więc spróbuję to rano dać do gorącej wody i zobaczymy, czy do momentu zajęć będzie ok. Przygotowania do sesji świątecznej, czekamy na tatę. Czekamy, aż tata się ogoli.
A ja tutaj siedzę. Już ogolił się tata.
Chciałam powiedzieć, byliśmy na spacerku, w popłochu żeśmy wychodzili, bo dzidziuś tak marudził, starszy syn tak krzyczał głośno, że stwierdziłam, trzeba szybko wyjść na świeże powietrze. Maluszka zapakowałam do wózka, nagle się uspokoił, troszeczkę wiecie, buju, buju. Szliśmy do paczkomatu i bo sprzedałam coś na Vinted i się okazało, że em, szłam do InPostu, a e, miałam iść do Orlena, paczka Orlen, więc e, ostatecznie nie doszliśmy i potem jeszcze jak przyszliśmy do domu, weszłam do auta i pojechaliśmy razem do, e, autem do paczkomatu Orlen. No i ogółem chciałam wam się pochwalić, że wystawiłam na Vinted prawie całą moją szafę. Stwierdziłam, że Muszę to wszystko zrobić jeszcze raz, zrobić nowe zdjęcia i już sprzedałam chyba około dziesięciu rzeczy. I teraz codziennie mam taki nałóg, że po prostu e, wieczorem jakieś trzy rzeczy fotografuję e, i wystawiam na sprzedaż, tak? Mam takie, doszłam do tego, że mam e, ubrania, na których tak naprawdę mi nie zależy. Okej, jest kilka perełek, na, e, które chciałabym mieć w swojej szafie i które lubię nosić i w których świetnie wyglądam.
A, a, bo...
Aha, o nowe odkrycie odnośnie Vinted. Kiedyś wystawiałam rzeczy na przykład za dziesięć złotych, jakiś sweterek i mówię, żeby po prostu to szybko poszło. A teraz odkryłam, że ten sam sweterek trzeba wystawić za czterdzieści pięćdziesiąt złotych i on też pójdzie. I słuchajcie, nawet szybciej niż za dziesięć. Dlaczego? Bo ludzie boją się kupować tanich rzeczy. Pamiętacie, jak kiedyś wam mówiłam, że na Vinted wystawiam, wystawiam i nic się nie sprzedaje? To jak się bardzo zaangażujecie, zrobicie naprawdę fajne zdjęcia przy dobrym świetle, to wszystko, wszystko, to dużo rzeczy możecie sprzedać.
A tutaj kolorujemy.
Tu mama drzewka pokolorowała. Jeszcze tutaj taki pasek muszę pokolorować, bo tak sobie wymyśliłam.
A ja tutaj robiłem posoliwa.
Cichutko, bo dzidziuś już śpi. Słuchajcie, to jest po prostu szaleństwo. Wydałam tysiąc złotych na Lego w Auchan. Ale dlaczego? Bo dowiedziałam się wczoraj, że jest promocja, że jest sto procent zwrotu na e-bon. Konkretne modele Lego jakby wliczają się w tą promocję. Za tydzień można ten bon zrealizować na jakieś artykuły spożywcze, więc naprawdę uważam, że mega okazja. Słuchajcie, ten zestaw z Harry'ego Pottera jest naprawdę wow, wygląda super. Kosztował czterysta trzydzieści złotych. To kosztowało sto trzydzieści złotych, takie safari. Tutaj mamy ze Star Warsa. Ja w ogóle się tak nie, nie znam na Star Warsie, ale to kosztowało trzysta sześćdziesiąt złotych, a to kosztowało pięćdziesiąt złotych. I tak naprawdę to wszystko, mimo że wydałam tysiąc złotych, to mamy za darmo, bo za tydzień pojedziemy sobie i zrobimy potężne zakupy spożywcze. Możemy na przykład kupić sobie pełno makaronu albo papieru toaletowego, mamy duży dom, więc możemy sobie to wszystko zmagazynować. E, takie rzeczy, które się po prostu nie popsują, a te klocki mamy za darmo, także nasze dziecko naprawdę bardzo się ucieszy. Ja najbardziej cieszę się z tego i z tego. To jakoś tak nie za bardzo mnie rusza, no i no to może będzie jeszcze ciekawe, ale bardzo lubię Lego, naprawdę kocham, kocham Lego. Nawet tutaj obok kalendarza adwentowego jest Lego e, naszego syna, tu akurat bez dachu, bo e, rozebrał dach. Tutaj jest drugi wóz policyjny. E, on bardzo lubi się bawić Lego i ja również, i mój mąż także. E, które dziecko nie lubi bawić się Lego? Ja jak byłam dzieckiem, no to za bardzo Lego nie miałam, ale teraz po prostu nadrabiam.
U nas z samego rana prace artystyczne. I co my tu mamy?
Łopale.
Koparę. A pokaż. Y, jejku, tutaj jest po angielsku. Backhaul. Ym, jeszcze co tutaj można, pokaż y, widzom, jak się koloruje.
Ja pokażę wam. Tak.
No pięknie, świetne są te mazaki. To jest akurat kolorowanka z Temu. Także pewnie chyba wjechał już ten film.
A, a tutaj nie, nie koloruje się.
Hol, możecie sobie zobaczyć. No tutaj już nam się popsuł ten mazak. Gdzie jest ten mazak stary? Tutaj jest, już się całe popsuł. Już się zrobił jakiś taki. Słuchajcie, jeszcze odnośnie tych gwiazdek, które tutaj poprzyklejaliśmy, one są z Temu. Tak, tutaj jeszcze dostałeś naklejkę, ale mama chciała powiedzieć o tych gwiazdkach. One są niezbyt fajne, nie polecam, ponieważ za mało mają w sobie tej substancji, która powoduje świecenie i jak misiu, ja z nim to naprawdę nie umiem nic nagrać, bo on mi ciągle przeszkadza.
Jeszcze tutaj gra, graj. Jeszcze tu.
E, ma, ma, te gwiazdki po prostu no nie świecą, tak? Trzeba bardzo mocno je bezpośrednio takim mocnym, intensywnym światłem naświecić, e, jakby <laughs> naświecić, nie wiem, czy ja to dobrze mówię, e, ale tak po prostu jak jest lampa włączona w pokoju, to one w ogóle się mm, nie rozświetlą, gdy zrobi się ciemno, więc ja wam tego nie polecam, nie działa, także tego nie kupujcie, ale pokażę wam inną fajną rzecz. To, z czego bardzo jestem zadowolona z Temu, to jest właśnie ten taki organizator na biżuterię. Co prawda jest tu mnóstwo okienek na kolczyki, których w takich ilościach aż nie posiadam, ale no mam tutaj kilka <laughs> takich, kilka par kolczyków. Fajnie jest to zorganizowane, przejrzyście, na czerwonym uwielbiam biżuterię na czerwonym, więc pięknie to wygląda. No i tutaj dwa łańcuszki, które najczęściej ostatnio noszę, sobie zawiesiłam, bo żeby się po prostu nie zaplątały, więc coś takiego mam teraz powieszone i bardzo mi się to podoba. Naprawdę jestem z tego bardzo zadowolona i taki organizer, on kosztował tam naprawdę chyba z dwanaście złotych. W ogóle sorry za mój głos, ale e, mała niedyspozycja głosowa. A już wcześniej szukałam takich rzeczy, to naprawdę po pięćdziesiąt złotych, po sto złotych różnego typu organizatory. Właśnie pakujemy gigantyczny prezent. Tata wyszedł, także jest okazja. A ja cię kręcę, tu się już papier kończy. Tu już się zaczyna ta tekturka. O ja, to ja nie wiem, czy nam tu wystarczy, ale może uda się, uda się, będzie dobrze. I prezent spakowany, różową wstążkę zarządził syn, także mieliśmy niebieską, ale powiedział, że różowa. E, tutaj już są prezenty dla wszystkich w rodzinie. Moi kochani, ja już tak na zakończenie chciałam Wam życzyć zdrowych, pogodnych świąt. Przede wszystkim zdrówka, zdrówka, jeszcze raz zdrówka, bo zdrowie w życiu jest najważniejsze. I co, czego jeszcze mogę Wam życzyć, życzyć tego, czego sami sobie życzycie, żeby spełniły Wam się Wasze marzenia, a nie te, które ktoś Wam narzuca, i żebyście byli szczęśliwi, uśmiechnięci. Także to tak ode mnie i ja już Zabieram się właśnie w tej chwili za montaż tego vloga. Wybaczcie, że tak późno, ale jest. Także moi kochani, jeszcze raz wesołych świąt, łapki w górę. Zachęcam do subskrybowania i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!